Trzęsienie ziemi było. Potelepało mi całym autem i się obudziłem. Ludzie powychodzili. Ale dziwnie. To nie jest takie jak ten w Katowicach. Ludzie powychodzili z domów. No nie dziwię się. Ja myślałem, że jacyś ludzie mi podeszli do auta i zaczęli nim telepać, nie? No, dokładnie koło mnie. cztery przecinek siedem. <laughs> Ja cię chrzanię. Czy przed chwilą były odczuwalne wstrząsy? Tak. Dziękujemy za informację. <laughs> Ale jazda. Idealnie, idealnie na mojej... Ale w ogóle jaki system zarąbisty, nie? Szacowana. Zarąbiście, to jest naprawdę, ale zobaczcie, idealnie na mojej kropce. A ja już myślałem, że mnie tubylcy, wiecie, idź stąd, ty chamie. <laughs> O Boże. Oby się tam nic nie stało, bo naprawdę dziwne. Tylko że strasznie krótko, to, to trwało dosłownie z jakieś, nie wiem, dziesięć sekund. Zanim się zorientowałem, co się dzieje, to, to się już skończyło, nie? Ale mocne, <laughs> cholera mocne to było. No, by tam ludzie tylko nie ginęli, żeby to było słabe, żeby się nikomu nic nie stało. No zadziałało to na mnie jak budzik, przynajmniej wstałem wcześniej, bo jest godzina jedenasta. Dla mnie to jest naprawdę wcześniej. Solarku, wiem, że cię zasłaniają te głupie gałązki, ale no dawaj trochę energii. Szybka pasza z rana, czy nie taka szybka, bo bułkę wziąć i skroić to jest moment, a to jednak jakieś dziesięć minut trzeba przeznaczyć. To jest naprawdę, to jest naprawdę niebywałe. W okolicach wyspy Krk, a ja jestem na wyspie Krk i ten, i no w tej baśce jestem. Przy, ostrzegają przed wstrząsami wtórnymi na Interii. Wszędzie teraz o tym piszą. Mogą pojawić się wstrząsy wtórne. pięć trzy to miało. To jest, ja naprawdę zawsze jak gdzieś pojadę, <laughs> coś się dzieje. W Polsce jak siedzę, to jest spokój. Pasza zrobiona, jemy i idziemy szukać. Przeparkuję sobie jeszcze auto do słońca, bo tutaj trochę te gałązki mi zabierają tych watów, a fajnie by było mieć maksymalną ilość. Jedziemy tu do słonka. Dobra, zostawiam uchylone. Wszystko się sushi. Śmieciury, detektory.
Myk, nie ma co tu się bać. Bardzo spokojne miejsce. Nie boję się, że mi cokolwiek okradną. No chyba, że trzęsienie ziemi znowu będzie. Idziemy szukać. Tutaj wczoraj skończyłem. To lecimy dalej. Detektor włączony. Miejscówka znowu skąpana w słońcu. Zdecydowanie szybciej się szuka sitkiem. Jedna kuna. I zdecydowanie jestem w stanie głębiej po te dwukunówki sięgać. No ta leżała z dobre trzydzieści centymetrów w tym dziadostwie. Jak nic. I co? I pięć kun, czyli już mamy osiem na starcie. Piątka? Czy dwójka? Dwójka. Tam była dyszka. Tego nie słyszałem. Wziąłem tą dyszkę i wyskoczyła jedynka czy dwójka? Dwójka. No. Uwaga, uwaga, wysoki sygnał. Moneta jakaś. A nie. Jakiś... Ale nawet nie srebro, no. Kurde, żadnego pierścionka, same zawieszki. Chyba już piąta czy szósta. Gold alert! Gold alert! Gold alert! Gold alert! Gdzie ja widziałem? Gdzie ja widziałem ten błysk? Gold alert! I jest gold! Jest obrączka złota. Jupi! Jaka duża, kurde, nawet na kciuka mi wejdzie. Jest złota obrączka. Mamy pierwszego golda na wyjeździe. Ale tak jak mówiłem, ja się nie nastawiam fest na szukanie. Ale z racji, ten, że ten gold wlazł, jeszcze na sto procent to tak jak są próby. Ja wejdę do wody, bo widzicie, jakaś spokojna, ale to w jutrzejszym dniu. Dzisiaj chcę zrobić tą plażę do samego końca tam. I tak nie wiem, czy zdołam, bo jest godzina czternasta, jeszcze z trzy godziny. I jeszcze w tamtą stronę przecież muszę iść. No. A ta obrączka była, nie wiem, czy była w ściance, ale była dość głęboko. A czyżby powtórka z Włoch? Pieniądze leżą na, na ziemi? Te monetki uwielbiam. One są prześliczne. dwa tysiące trzynasty. Przepiękna jest. Przedziwna moneta teraz wyszła. Ale tak jest porośnięta. Cholera wie. Jest polski akcent. Poznajecie? Poznajecie? A tego oreła poznajecie? dwadzieścia groszy. Od tego złota już mi dawno już nic nie wpadło.
Co to zamek? Kolejny zamek. Dawno już żadna moneta nie wpadła. Już pół godziny, tak? Co chwilę. Im dalej jestem, tym gorzej. Ktoś misia tam zostawił. Podlazłem sobie siąść na murku i się napić, a tu pięć kun se leży i ten piaseczek też muszę zrobić, bo tu widocznie ludzie leżą w sezonie. Zwei Kunen. Tu w tym piachu jest sygnał na sygnale. O, tu proszę bardzo mamy jakąś monetkę. I tam głębiej też coś jest. No kurde, te kamienie, jakbym miał sito ze szpicem, to bym sobie skręcił kostkę. Bo nie lubię tego ze szpicem. Może czasami jest fajniejsze, ale... Kolejna monetka. dwadzieścia lip i coś tam. Zwei, zwei, eins, zwei, drei. Tutaj były dwie kuny, a teraz tu są dwie kuny. Jeszcze trzecia, un dos tres. Uuu. Nie, dwie kuny, bo tak dziwnie ta moneta wyglądała. Dwa kuniska. Znowu. Czyli trzecia, un dos tres było. Powiem wam, że można się patrzeć i patrzeć na te kurde góry. Te są o wiele ładniejsze, aniżeli tamte. Tamte są takie za mgłą i pod światło. Tamtych już prawie kurde nie widać. A ta ściana przepięknie oświetlona. Ale, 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 gdzie tutaj była ta moneta? No tutaj. Po czwarte, dwie kuny. Od tego murka tam połaziłem, to tam znalazłem dwie kuny. A tutaj teraz same zawleczki i dopiero teraz pierwsza moneta, dwie kuny. Yy, po prostu ludzie siedzą chyba i bawią się bardziej tam. Albo tutaj też się coś zadziało z tym piachem. Kurde, ja nie zrobię dzisiaj tej plaży. Tam na środku była dwójka, a tu kolejna dwójka. Może się zaczęło. Coś większego i głębiej. Coś większego i głębiej. Co to, to, to? Uuu. A zostawię im to, może im to się przyda, bo na pewno to jest jakiś parasolów. Może sobie to oczyszczą. No. Kolejne dwie kuny. Dwójka za dwójką. No jest tego już dzisiaj. Piątka? Pięć kun. Piątka.
O! Myślałem, że pierścionek. Jakiś aluminiowy dziadostwo. Z tej dziurki tutaj już nowe pieniążki chorwackie. Jakby ktoś nie wiedział, to chyba od tego roku oni mają euro, a wcześniej mieli te kuny. Stąd tych kun tyle, a oj, raczej mało. Włączyłem dlatego, żeby wam pokazać, jak głęboko. Jedna kuna. Tu była. No to pinpoint. Połóżmy ją. No kurde, mi nic więcej nie potrzeba na plażę. Jedna kuna z pinpointa. Tam była ta głęboka kuna, a tu głębokie dwukunówki. I tu tego piachu chyba więcej nawaliło. Stąd tak głęboko te monety. Ta sama dziura co ten jeden cent. I tu z boku ścianki. Kuna. W tej głębokiej dziurze już nic nie było. Ale tutaj wyszła kuna. Nie, coś małego. Ups. Co to jest? Kawałek czegoś, to nie jedna kuna. Chyba że to nie ten sygnał. Idź mi stąd, pinpoincie. Tak, to to. Tu jest coś głęboko. Ciekawe, co to będzie. Coś większego. Monety nie ma szans już w takiej głębokości zobaczyć. Będzie to coś większego. Dobra, wiecie co? Dajcie mi chwilę.
Mam to coś, ale nie wiem, co to jest. Słyszałem, że tu jest dużo bomb w tej Chorwacji, więc może sobie to odpuszczę, bo to duże. Jeżeli chodzi o ustawienia, to mam multi trzy, dwadzieścia trzy sensitivity i reaktywność jedynkę, bo tutaj jest mało sygnałów. Yy, I tak brzmi na przykład żelazna moneta. Obczajcie. Specyficzny dźwięk jest na tą monetę, jak jest żelazna. Słychać, że to jest jakieś, jakieś, jakaś krągłość. Ale ja wiem, że jest żelazna. No widać monetę żelazną, ale skorodowała. A monetki, które nie są żelazne, słychać tak pięknie, tak wiecie, tak pik, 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 tak. Tak akurat żelazo słychać. Kolejne pięć kun. Patrzcie, ile jeszcze tej plaży jest. Mamy godzinę szesnastą. Yy, słońce, za chwilę będę musiał po kurtkę iść. Jakiś duży przedmiot, bo głęboko wyszedł. No. Blaszka miedziana taka. No dobra, czterdzieści centymetrów. Kolejna piątka. Pięć kunisk. Pod tymi kijami na plaży nic nie wychodziło. A tu przed chwilą kunę znalazłem. A tu teraz kluczyk. I tu sobie teraz pochodzę. A potem jeszcze idę tam. Jedna moneta koło drugiej tutaj. Tu teraz reaktywność dałem mu osiem, bo jest śmietnik duży. Pięć kunek. Dwa sygnały. Już myślałem, że pierścionek będę miał. No, ale tu mam dwie kuny. Pięć kun. Tak, pięć kunek. Pięć kunek i zakrętka z jakiejś rury. <laughs> No i kolejne pięć kun. Ale się dziś obłowię. Igor. Pozdrawiam Igorów. O, mam tu nawet numer chyba do niego. Tak? Nie wiem, co to za numery jakieś dziwne. Dzwońcie się, pytajcie, czy to Igor. Wysoki sygnał, oby nie ojrówka. No właśnie, tamten sygnał był za głęboko. Ten to jest no dwadzieścia centów. Ale tu jest jeszcze jeden sygnał. To przez przypadek.
Jeden cent. dwadzieścia jeden centów. Srebro. Chyba. Eee, jakiś motylek. Ale nie jest ze srebra, badziewie. Chociaż może... E, miedziucha. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. dziesięć dinarów. Padinara. E, na zbliżeniu na samym końcu filmu zobaczycie. No i kolejne pięć kun. Słońce już dawno temu zaszło. Tak tu to się wszystko prezentuje jeszcze raz. Dokończę to. E, I chyba starczy, co? <laughs> Czy ktoś poznaje? Czy ktoś poznaje tą monetę? Pewnie, że poznajecie. Złotówa Polska, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Dwójka? Dwójka, dwie kuny. Tutaj z tych dachów, z tych dachów tutaj leci ten woda jak, jak pada. I zauważyłem jedną monetę wypukaną. To też? Nie, to jakiś kamyk. Ale tu ewidentnie leży dwójka czy piątka. To jest piątka. Pięć kun. Jeszcze? O, następna. A nie, to kamień. <laughs> Coś jeszcze leży wypukanego? Mamy mocną walutę. Dwa euro. Jakieś dziesięć złotych. Tak se była w kamieniach. To u mnie. Trzęsienie ziemi w ulubionym... O, nawet w Geek Week Interia kropka p l piszą. Trzęsienie ziemi na wyspie Krk. Skąd w Chorwacji to niebezpieczne zjawisko? No nieźle. Dzisiaj. Dlaczego w Chorwacji? O jedenastej cztery. No. Płyty tektoniczne, bla bla bla. O, tu było, tu o. O tak, tu było. Ale nic się nie stało, nic się nie zawaliło. Zero sensacji. Końcówka bardzo obfita. I jeszcze piątka mi wita. Tu była piątka przed chwilą, co nagrywałem. Tu była dwójka, której nie nagrywałem. I tu jest jedynka, którą nagrywam. Koło takich słupków kolejna piątka. Sygnał dwadzieścia osiem. pięć kun. Tak? Pewnie, że tak. Zero fali. Woda kryształ. Woda po prostu kryształ. Jutro tu będę wchodził, ale tu musi z góry wyglądać. O, patrz, tak? <laughs> No, malowniczo jest. Idę do busa już późno. siedemnasta trzydzieści. Połaziłem trochę. Mieszek cały.
Przyszedłem na parking. Cisza, jak nie wiem, znowu te ptaki wszędzie słyszę. Jakiegoś busa tam mam. Więc mam sąsiada dzisiaj na nockę pewnie. No a tutaj to aż otwieram szyberdach. Kurde, jest, jest prawie że osiemnasta, nie ma wiatru i jest czternaście stopni. I nie ma potrzeby ubierania bluzy, niczego takiego. No, busidło stoi, zaraz zobaczymy, ile mu dzisiaj watów wleciało. Bo go przestawiłem o trzynastej, dwunastej trzydzieści, coś takiego. Tu mam wczorajszy urobek i dorzucam dzisiejszy. No dzisiaj tego jest chyba z dwa albo z trzy razy więcej. <laughs> I ten, ale jeszcze nie, nie podliczam tego. Jeszcze będzie jeden kawałek plaży. No dużo się tego zrobiło. Jeden kawałek plaży jeszcze i woda. Detektor trzeba pod ładowanie podpiąć. To się już chyba wysuszyło. Żeby jutro... Pyk! Żeby jutro było energii trochę, a nie tak mało. Ładuje się? Ładuje się git majonez. Czytam teraz komentarze i... <laughs> Słuchajcie, oto się ktoś oburzył.
Jaki przeszczep.
<laughs> I Boże, i koleś się tutaj oburzył o to. Ogólnie nie wiem, z czego się śmiejesz, patrząc na dinozaura i obrażasz kogoś pracę. Sam nie potrafiłeś zrobić nic manualnie przy swoim aucie. A po co to coś takiego? Dinozaur jak dinozaur. <laughs> Się koleś spiął. pięćset pięćdziesiąt watów mi naładował i jest na maksa naładowany, bo nie korzystam z Cyberlinka, bo jest tutaj Wi-Fi bezpłatne i nawet daje radę. Baśka cztery A Free. I tam ktoś mówił, żebym uważał strasznie na te sieci Wi-Fi, jakieś tam publiczne i tak dalej, ale to bardziej chyba w sezonie, tam tu jakiś złodziej by coś zakładał takiego, żeby, żeby ci oskubać, nie? Po sezonie to po co miałby tu siedzieć i non stop to zapuszczać to? Nie wiem, jak to działa do końca, ale trzeci dzień już tutaj na tym siedzę i nie ma ten, nie ma w ogóle, wiecie, żadnego problemu. Jednak strasznie mi ten Starlink rozładowywuje akumulatory. Okropnie mi rozładowywuje. Mamy tam osiemnastą trzydzieści, a do dziewiętnastej tu jest supermarket bardzo blisko mnie. Także idę jeszcze na zakupy. Coś świeżego kupić. Coś dobrego, może jakieś piwo, chociaż tego piwska to za dużo żłopę. Jezu i mój kituch. Już się raz spotkaliśmy, nie pamiętasz mnie? Jaka nuta. Właśnie oglądam, w jaki sposób najlepiej e, ten <laughs> obrać granata. Trzeba tu obciąć u góry, a potem naciąć na tych błonkach takich. Zaraz będziemy to próbowali. I woda mi się robi na herbatę.
Najpierw ponoć tak. Hopla. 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 Robię to pierwszy raz w życiu, także wiecie. O! I ten cyngiel miał odejść. I teraz tak. Mm, chyba muszę to bardziej obrać, wiecie. To działa, tylko że co z tego? Co? O, tutaj jest jeszcze błonka, źle przeciąłem, dlatego. Montuję wam ten odcinek i sobie jeszcze tak przypomniałem, bo już zapomniałem o tym trzęsieniu. Sobie przypomniałem, jak w Londynie na Wapping spałem w aucie, w Priusie. I w ogóle śniło mi się, że ktoś mi dzisiaj rozbił mojego Priusa. Ale ten miesza z tym. Spałem tam na Wapping i nie, nie zobaczyłem, że tam wszędzie parkingi są suspended, e, wyłączone. I usnąłem już w tym aucie, godzina chyba trzecia trzydzieści i się budzę i czuję, jakby tak tym autem na wszystkie strony wali i tak dalej. Oczy takie zrobiłem, nie, nie zapomnę tego, jak wychodzę z tego auta, a tam ten taki ciemnoskóry koleś na mnie tak patrzy, taki przerażony, nie? A ja mówię, no, no, no. <laughs> Bo mnie wzięli na ten, na, na, na hol. Auto za cztery opony mi wzięli i go wynosili na, na platformę, żeby go na pakę zarzucić, nie? A on mówię, no, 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 I go, I go. I te jego oczy białe w tym, w tym, w tej nocy. <laughs> No to podobne odczucie chyba miałem, jak to dzisiaj rano, co mi obudziło, no. <laughs> Jak kurde, no. Dobra, mam nadzieję, moi drodzy, że się podobało. Jak się podobało, możecie zostawić pierdółkę. No i następny odcineczek będzie z poszukiwań w wodzie. Jak tyle na plaży jest, to co będzie w wodzie? Trzymajcie się, cześć.